Żeby nie padało, ale raczej nie będzie padać, pogoda jest względna. Żeby tylko jeszcze nie wiało, to już by było bardzo dobrze, nie? I uważam, że no, na pewno jest mniej motocykli, aniżeli w maju wiosną. No ale no to ze względu na pogodę to musimy się z tym pogodzić, nie?
Jakie plany na przyszły rok?
Na przyszły rok no robimy, w maju robimy otwarcie sezonu. Jak tylko będzie ciepło, na początku maja i później robimy znowu zakończenie, także dwa razy do roku trzeba robić.
Pyszny bigosik, pyszny bigosik, zapraszamy. Grzybki z naszego lasu, mięsko pyszne z Marko. No i wszystko regionalne, i nasza kapusta, zapraszamy. Dużo przecieru pomidorowego, pyszny bigos.
Ten z niego jaja ciągnął, kurnia, człowiek. Przecież jeszcze w Krotoszy. Tak stoi, stoi, ty! Bogdan jeden krok, a ty cztery, kurnia.